Dzień dobry, nazywam się Beata Pieniążek i witam w najnowszym odcinku podcastu Ważne, żeby było zdrowe. Nie da się uniknąć kontaktu z wirusami i bakteriami, bo krążą one wokół nas. Nie unikną go również dzieci z wrodzonymi wadami serca. W ich przypadku kontakt na przykład z wirusem RS jest szczególnym zagrożeniem. Na co narażone są dzieci z wrodzonymi wadami serca? W przypadku takiego zakażenia i jak można je chronić? O tym opowie mój dzisiejszy gość, dr Maria Miszczak-Knecht, kardiolog dziecięca z Kliniki Kardiologii w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie, konsultant krajowa w dziedzinie kardiologii dziecięcej. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, witam panią.
Chciałabym zapytać o wirus RS, to najczęstszy powód hospitalizacji niemowląt i małych dzieci. Jak chronić najsłabszych, czyli dzieci na przykład z wrodzoną wadą serca i dlaczego ten wirus jest tak groźny dla tej grupy?
To jest przede wszystkim bardzo powszechne zakażenie, w związku z czym dzieci narażone są na kontakt z różnych stron, z różnych środowisk. Przyjmuje się, że mniej więcej 60% dzieci przed 5. rokiem życia przechodzi zakażenie, przy czym gros z nich to jest oczywiście poniżej pierwszego roku życia. Specyfika patologii, jakie powoduje ten wirus, polega na tym, że zagnieżdżając się w naszych drogach oddechowych, powoduje on złuszczanie nabłonka, obrzęk również śluzówki i zatykanie tym złuszczonym nabłonkiem dróg oddechowych, co sprzyja bardzo ciężkiemu zakażeniu. I u dzieci, które dodatkowo mają problemy w układzie krążeniowo-oddechowym związane z bądź nadmiernym napływem krwi do płuc, bądź też niedostatecznym, bo jest sinicza wada, czyli tak naprawdę ich przyczyną tego jest wada wrodzona serca, powoduje, że przebieg takiego zakażenia jest dramatycznie cięższy, jest wielokrotnie cięższy niż u dzieci zdrowych. To oczywiście zależy od konkretnego dziecka i konkretnej wady, ale z takich prac, które były wykonywane w Stanach Zjednoczonych, wynika, że potrafi to być nawet 200 do 300 razy większe ryzyko śmierci w wyniku takiego zakażenia u dziecka z wadą wrodzoną, ciężką oczywiście, taką, która daje zaburzenia hemodynamiczne, w stosunku do zdrowych dzieci.
Co się dzieje, gdy dojdzie do zakażenia u dziecka z wrodzoną wadą serca?
Rozwija się to zakażenie. Ono początkowo ma taki charakter infekcji górnych dróg oddechowych zazwyczaj, więc właściwie nie jesteśmy w stanie odróżnić, jaki jest ten czynnik etiologiczny bez badań dodatkowych, ale z czasem ten wirus ma duże powinowactwo do układu, do dolnych dróg oddechowych, czyli do oskrzeli, oskrzelików i tam też się zagnieżdża, powodując stan zapalny i powodując niewydolność oddechową w skrajnej swojej postaci, także dzieci mogą wymagać wsparcia oddechowego. To mniej więcej około 2% dzieci wymaga hospitalizacji z tytułu tego zakażenia.
I z czego około 10%, mówię o zdrowych dzieciach, a to znacznie więcej jest w przypadku dzieci z wadami wrodzonymi, będzie wymagało wsparcia oddechowego, czyli leczenia w warunkach oddziału intensywnej terapii.
Tak. Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że chodzi o pobyt w szpitalu kilkudniowy co najmniej.
Tak, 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 jeśli nie tygodniowy.
Mhm. Mhm. Tak może przebiegać samo zakażenie, a czy są jakieś długofalowe skutki przejścia takiego zakażenia RSV u dziecka z wadą serca?
Tak, oczywiście. W przypadku dzieci z wadami serca przede wszystkim trzeba sobie zdać sprawę, że to może opóźnić operację kardiochirurgiczną, ponieważ takie płuca są mocno uszkodzone i musimy chwilę odczekać, żeby one się zregenerowały, żeby dziecko mogło przejść przez następny stres dla organizmu duży, jakim jest operacja naprawcza wady wrodzonej serca. I to jest jeden z bardzo ważnych elementów, czyli tak naprawdę opóźnienie, co może mieć bardzo duże konsekwencje w ogóle na całe życie dziecka tak naprawdę. No i oczywiście sama ciężkość przebiegu też może spowodować, że mamy do czynienia z astmą wczesnodziecięcą, czyli mamy dodatkowe powikłania pulmonologiczne po przebytym zakażeniu. Nie u wszystkich dzieci, ale nie wiemy jako lekarze, u którego z dzieci tak będą tego typu komplikacje.
Takie ryzyko się rozwinie.
Tak.
Mhm. To już wiemy, jak przebiega to zakażenie wirusem RS, a jakie objawy występują u dziecka? Na co zwrócić uwagę, szczególnie u takiego dziecka z wadą serca?
Przede wszystkim, jeżeli pojawi się infekcja, to bardzo ważne jest, żeby zwrócić uwagę na to, czy dziecko wkłada wysiłek w oddychanie, czy nie. Jeżeli pojawią się objawy wysiłku oddechowego, czyli poruszanie tutaj chrapkami nosa, czy przyspieszony oddech, co tak naprawdę, jeżeli przyjrzymy się matka dziecku, jest to w stanie zwrócić na to uwagę, że oddycha jakoś inaczej. Niekoniecznie musi wiedzieć, na czym polegają te drobne różnice, ale zwróci uwagę, że ten oddech nie jest spokojny, nie jest stabilny, tylko jest z większym wysiłkiem. To powinna natychmiast skierować się oczywiście do lekarza. To jest taki główny objaw, który powinien naprowadzać rodziców na to, ażeby jak najszybciej z powodu, wydawałoby się, czasami banalnej infekcji, jednak pójść do lekarza.
Wspomniała Pani, że to bardzo powszechny wirus. Czy można uniknąć jakoś tego zakażenia oprócz takich podstawowych środków bezpieczeństwa, jak mycie rąk, tak, unikanie kontaktu z osobą zakażoną?
Tak, oczywiście mamy narzędzie dzisiaj. Mamy przeciwciało monoklonalne, które podawane dzieciom, palivizumab, które podawane dzieciom w postaci iniekcji, dzieciom z grup ryzyka, zabezpiecza je przed namnażaniem się wirusa i przed zakażeniem w ogóle wirusem, jak również przed namnażaniem się wirusa w organizmie. Czyli daje ochronę. Nawet jeżeli dojdzie do zakażenia, jeżeli nie będzie wystarczająca ta ochrona, to oczywiście przebieg takiego zakażenia jest zupełnie inny niż w przypadku, kiedy nie ma tej ochrony.
To jest przeciwciało monoklonalne, czyli nie jest to szczepionka, tylko immunoprofilaktyka.
Nie. Tak, to jest immunoprofilaktyka, dlatego ważna jest regularność podawania, ważne jest określone zachowanie cyklu podawania, taka żeby to przeciwciało było w organizmie, kiedy będzie podana kolejna dawka i żeby pokryło ten okres infekcyjny, czyli od września do kwietnia tak naprawdę. To jest w naszym klimacie, w naszej szerokości geograficznej taki najbardziej powszechny.
Które dzieci z wrodzoną wadą serca mogą skorzystać z takiej immunoprofilaktyki?
Przede wszystkim dzieci, u których doszło do rozwoju jawnej niewydolności układu krążenia, czyli dzieci wymagające wspomagania lekami w układzie krążenia, a także dzieci z siniczą wadą wrodzoną serca, czyli dzieci, które mają obniżoną saturację krwi. Tutaj lekarz kardiolog kieruje na profilaktykę i to już jest we wszystkich ośrodkach w skali całego kraju. A profilaktyka obejmuje nie tylko pierwszy rok życia, na szczęście, ale również jest rozszerzona na drugi rok życia w przypadku tych dzieci, ponieważ no, to ryzyko jest nadal bardzo wysokie w tym drugim roku życia. Ryzyko ciężkiego przebiegu jest nadal bardzo wysokie w tym drugim roku życia i dodatkowo znamienita większość tych dzieci wymaga kolejnego zabiegu interwencyjnego z uwagi na wadę wrodzoną, więc też chodzi o to, żeby chronić ich szczególnie w tym okresie okołozabiegowym przed zakażeniem.
No właśnie, tutaj chodzi o to, żeby nie było tego zakażenia ani przed zabiegiem, ani żeby nie pojawiło się tuż po zabiegu, prawda?
Tak. Najlepiej, żeby w ogóle nie było, ale szczególnie w tych sytuacjach klinicznych, ponieważ ono bardzo pogarsza przebieg po zakażeniu.
Czyli rodzice kierują się do kardiologa, pod opieką którego jest dziecko i ten włącza dziecko, jeżeli spełnia oczywiście kryteria, do programu lekowego, tak?
Tak. Do programu. Mamy program lekowy, który pozwala na podanie, na immunizację dzieci i jest cały harmonogram, także bez najmniejszego problemu w ośrodkach, które prowadzą kardiologicznie dzieci, są one kwalifikowane i włączane do programu. Tam jest podawana kolejna dawka przeciwciała.
A ilu dzieci mniej więcej dotyczy taka potrzeba immunizacji?
No, w skali kraju to nie jest tak dużo. Po pierwszym roku takiej immunizacji mieliśmy włączonych ponad 400 dzieci, czyli to jest mniej więcej niecałe 13% wszystkich dzieci, które były immunizowane w ramach tego programu lekowego, bo ten program lekowy obejmuje również wcześniaków, tak, bez wady wrodzonej serca.
Ale wspomniała Pani, że te dzieci wymagają też immunizacji w drugim sezonie zakażeń w swoim życiu.
Tak.
Czy tutaj rodzice muszą o tym pamiętać, czy specjalista przypomni o tym, żeby zgłosić się?
Nie. My już o tym... Tak, już lekarze będą kierować i będą przypominać, aczkolwiek zawsze dobrze jest, żeby rodzice też mieli tą świadomość i w przypadku, kiedy nie usłyszą takiego skierowania, zapytali się, czy dziecko nadal kwalifikuje się do programu lekowego.
Ten sezon zbliża się nieuchronnie. W zeszłym roku rzeczywiście była wzmożona liczba tych zakażeń wirusem RSV. Czy tak może się powtórzyć w kolejnym sezonie?
Nie powiem szczerze, że nie znam dokładnych predykcji tego na ten rok, natomiast w ubiegłym roku rzeczywiście widzieliśmy bardzo dużą liczbę zakażeń i to było takie troszeczkę odbicie po pandemii COVID, czyli pandemii SARS-19, ale przypuszczamy, że prawdopodobnie tak, prawdopodobnie to też będzie nadal istotne zakażenie, bo ono zawsze jest w naszym społeczeństwie, w naszej populacji.
Mhm. Dlatego tutaj szczególną ochroną trzeba objąć tych, którzy są narażeni na ten ciężki przebieg i powikłania.
Tak, tak,
Mhm.
to jest naprawdę bardzo ważne, bo to rzutuje przede wszystkim na szybkość, nieładne słowo, ale jednak chyba najbardziej zrozumiałe dla rodziców, dochodzenia do siebie dziecka po zabiegu operacyjnym, czyli tej rekonwalescencji, rzutuje na czas wykonania zabiegu, bo może spowodować odroczenie, a to ma już potem konsekwencje na całe życie.
Mhm. Mhm.
Więc to jest naprawdę bardzo istotne, ażebyśmy korzystali z takiego narzędzia, skoro je mamy.
Bardzo dziękuję pani doktor za rozmowę.
Dziękuję bardzo.